Cześć, siemanko moi drodzy, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy oczywiście na CaseHug. Moi drodzy, na samym wstępie oczywiście w celu przypomnienia kodzik HOWEK i macie dwadzieścia procent bonusu do doładowania i darmowe cztery złote. I oczywiście nie zapominajcie również yy, o konkursach, cały czas dostępne dla was yy, skiny do zgarnięcia. Przeróżne, D G L za sto szesnaście, tutaj mamy yy, yy, kałaszka za sto dwadzieścia jeden, neonowa rewolucja, minimalna, minimalna wartość doładowania osiem złotych i skinek może być wasz. I co moi drodzy, dzisiaj mamy tak, budżecik yy, niecałe osiem stówek bez pięciu złotych pięćdziesięciu groszy, więc oczywiście yy, plan jest prosty, yy, plan jest prosty, a scenariusze są dwa. Plan jest prosty z tego względu, że robimy case batelki, a scenariusze są dwa. Albo robimy konkretne siano, albo rozpierdalamy wszystko, co mamy. Miejmy nadzieję, że, że stanie się, że stanie się to ten pierwszy scenariusz. Bardzo, bardzo bym tego chciał. Aczkolwiek wiecie, no chcieć sobie można zawsze. A co z tego wyjdzie, to już, to już zobaczymy. Więc lecimy sobie na początek, yy, na początek sobie te nowe skrzyneczki na cztery osoby, klasycznie za sto czterdzieści. Gramy z losowym botem, nie czekamy. No i okej, dobra, zaczynamy yy, nie tak źle. Nie tak źle. Tutaj jesteśmy na, na, na podobnym poziomie. Dobra, ten, ten teraz do nas odskoczył. No i chuj, no tutaj dostanie pewnie Royala i nas wszystkich yy, wy, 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 wyjebie. No oczywiście, że tak. Jakby mogło być inaczej, ale to nic. Lecimy sobie yy, dalej. I lecimy tak samo swoje. Bo tu to możemy czekać w nieskończoność, aż coś fajnego się trafi. Dobra, lecimy tak. Yy, dobra, lecimy, lecimy losowe. Lecimy lo, yy, losowe, pyk i pyk. I dobra. I robimy tak. I też na cztery osoby. Dzisiaj, dzisiaj losowość. No i zobaczmy, co nam los przyniesie. No okej, dobra. Tu Royalek leci. Miejmy nadzieję, że nic zajebiście drogiego. O ja pierdolę, trzy stówy. No to musi teraz oddać konkret. No, zesrało się. Jak zwykle. Kurwa mać, tysiąc złotych. Niesamowite, po prostu niesamowite. No czemu to do nas nie leci? To powinno do nas lecieć. No ale no nic, no zdarza się, zdarza się i tak. Yy, Okej. Twoje saldo czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. Mm, Okej, to zrobimy sobie tak, tak, tak. Dobra, i tak sobie polećmy. Zobaczymy, co, co tutaj, co tutaj leci w ogóle z tych, z tych skrzynek. Okej, dobra, tutaj emeczka jakaś. Zobaczymy, co z tego Royala poleci. O ja pierdolę, no zajebało konkretnie znowu. Dobra, ale nam też dało, dało teraz zajebiście i teraz, żeby to tylko utrzymać. No i petarda, pięć stówek yy, wlatuje. Dobra, zajebiście jest, zajebiście jest. Okej, dobra. Zostaje nam tutaj trzysta czterdzieści jeszcze, jeszcze do, do ugrania. Ty, dobra, tutaj fajnie dało, zrobimy sobie ją jeszcze raz. Może się los y, uśmiechnie i znowu nam y, rzuci czymś dobrym. Okej, no na razie bez, bez, bez szału w ogóle. Tutaj kurwa tragedia. No i teraz, i teraz. Pff, kurwa, no tego skurwysyny. Dobra, dobra, nie ma co się łamać, nie ma co się łamać. Jeszcze mamy dwie stówki. Z tego jeszcze można dobrze, dobrze wybrnąć. Z tego można naprawdę jeszcze dobrze wybrnąć. Dwie stówki to jest, jest, jest fajny, fajny budżet jeszcze. Tylko jakoś, żeby to teraz yy, dobrze rozegrać. Tylko jaką tu skrzynkę, kurwa, dać, żeby to jakkolwiek mogło, mogło oddać, to nie mam zielonego pojęcia, moi drodzy. Naprawdę, nie mam zielonego yy, pojęcia. Mm, może z tych, kurde... Mm, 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 mm. Dobra, polecimy sobie tak. Nitro razy dwa i samo jedno. Zobaczmy, jak oddadzą. Mam nadzieję, że dobrze. Dobra, zaczynamy Royalem, więc już jest fajnie, już coś może dobrego polecieć. Zobaczmy teraz, jak dobrego. Okej, dobra, dobra, jest fajnie, jest fajnie. Teraz by się przydał drugi ro- Dobra. Jest okej, ale kurwa tak się zbliża, zbliża ten... Dobra, mamy Royala, dobra, to jest nasze, to jest nasze już.
Dobra, zajebiście. Zajebiście, sześćset sześćdziesiąt wpada, moi drodzy. I samu oddał, i samu oddał. Alimenciarz w formie, moi drodzy. Alimenciarz w formie. Zajebiście. Fajna ta M cztery swoją drogą, ładna, podoba mi się. Ty, to w takim razie... Kurde, mamy osiemdziesiąt pięć. Dobra, to polecimy y, samego Isamu. Samego Isamu, tam fajnie oddało. Dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy. No tutaj teraz y, pizda. No ale nic, no i tak tam fajnie, fajnie oddało. Zaczynaliśmy z budżetem. Tam było ile? osiem stówek chyba, tam dało sześć. Nie, czekajcie. Yy. Wait a minute. No, weź tu skocz. Mm, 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 mm. Aha, dobra, tutaj też nam oddało. Od czego my zaczynaliśmy w ogóle? Od tego zaczynaliśmy. Czyli tak, tu w pizdę, tu w pizdę, tu w pizdę, tu w pizdę. Nie, tu wygrana. Tu poleciało sześć stów. Nie, nie pamiętam ile tu poleciało, no ale mniejsza. I teraz, ale wydaje mi się, że tu poleciało... Czekajcie, muszę, muszę to yy, zwer-, zweryfikować, ile tu, ile tu wygraliśmy. Okej. Tam sześćset, tu pięćset. tysiąc sto. No to i tak jesteśmy, jestem na plusie. Dobra, to zajebiście. Jednak bilans dzisiaj ba-, <laughs> dzisiaj bardzo dobry. Dobra, to, to, to fajnie, fajnie, fajnie. Moi drodzy, pamiętajcie o evencie. Im wyżej jesteście w tabeli, tym oczywiście lepszy skin. Find the skin. No to strzelacie sobie w te, y, w te kolumny i, i, i dostajecie jakiegoś skina. No i marketplace wiadomo, no kupujecie co tam chcecie i też można, można coś zgarnąć. I ode mnie również, mili państwo, można coś zgarnąć. Tym razem będzie to ten kałaszek A K czterdzieści siedem zimny gradient. Hasło konkursowe zimny i skin jest wasz. To było na tyle, kochani, w dzisiejszym, e, odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.